Jak myślisz, po co te wszystkie Tesle stoją w kolejce?
Why are you gay?
Who says I'm gay?
Jeśli sądzisz, że coś rozdają tam za darmo, jesteś blisko. Ale nie, Tesli już nie ładujesz za darmo. To był przywilej modelu S i X przed 2017 roku.
No tak było. Nie zmyślam.
Dziś ten temat dotyczy niewielkiej grupy właścicieli. Więc skąd te kolejki? Bo Tesla w Polsce zyskuje ogromną popularność. W samym maju 2025 zarejestrowano 890 sztuk modelu 3iY, a infrastruktura niestety nie nadąża. W całym kraju mamy zaledwie 33 stacje Supercharger i 232 punkty ładowania. A teraz najważniejsze. Ceny. Supercharger Tesli złoty 60 w ciągu dnia, Greenway 3,25, Ionity 3,60 za kilowat i Orlen Charge 2,89. Wszystko bez abonamentu, czyli czasem ponad dwa razy drożej niż u Tesli. A jak wygląda w kraju, gdzie 9 na 10 sprzedawanych aut to elektryki? Nie, nie przesłyszałeś się. 90% nowych aut sprzedawanych w Norwegii to elektryki.
9 out of 10 new cars sold in Norway last year were powered by battery only.
Skąd ta popularność? Po pierwsze, infrastruktura. Tesla 150 stacji i ponad 1500 stanowisk. Łącznie ponad 10 tysięcy szybkich punktów ładowania od różnych operatorów. Ceny? Tesla Supercharge 98 groszy, Eviny 2 zł 8 groszy, Ionity z abonamentem złoty 98, czyli znów Tesla najtańsza. Wniosek? Infrastruktura ma znaczenie. A ty uważasz, że Polska nadąża za elektromobilnością, czy wciąż tylko się rozkręca? Zostaw komentarz, szczególnie jeśli sam kiedyś stałeś w kolejce do ładowania.